Siemano, jestem Michu, a dziś zagramy sobie w Dodgefoota dziewiętnaście i zrobimy sobie opening z tego, co nam wydropi. O, z tego tutaj już trochę pootwierałem. Jakieś problemy z dźwiękiem są, bo nie ma tego dźwięku. Jest All Gold Pack. Na razie mam najwięcej tych gold packów, o tutaj o. I jest O T W. Ja zawsze lubiłem O T W otwierać. Jakoś mi się tak podobają te paczki. Mignęło osiemdziesiąt sześć plus pack i czy będzie kolejne O T W? Jest kolejne O T W. Jakoś gra mnie wysłuchała. No więc lecimy, ja wam nie będę tego skipował, żebyście widzieli, co będzie, będę otwierał. Yy, I no. No. O nie, tak blisko. osiemdziesiąt sześć plus paka, to ja bym chciał. To teraz zaszalejmy, razy pięć dajmy i wszystko po prostu poakceptujmy. I są dwa O T W. Gold Pack, All Gold, O T W Pack, All Gold i O T W Pack. Nie najgorzej. Teraz otwórzmy sobie to. Ty, to ja już będę zawsze otwierał. No i czy będzie? Nie. Nie będzie nic fajnego. Oczywiście każdą paczkę będziemy otwierać, więc nie złośćcie się na mnie, jak będą te nudne paczki srebrne i że o nie, co ty otwierasz? No. Oczywiście, no, może nam się uda trafić na jakąś spoko paczkę z tego. Coś z tego wydropić. Nie no, ja to już sprzedaję. Bo to, tego już nie będę po prostu otwierał. Razy pięć będę to otwierał. I teraz, żeby coś nam dobrego wypadło, każdy zostawia lajka i subskrypcję, do tego komentarz ze swoim nickiem w grze Brawl Stars. No i wtedy będę dopiero zadowolony. I wtedy może nam coś wypadnie. A nie, jak wy nie zostawiacie lajka i potem, potem się, potem się smucicie, że nic nam dobrego nie wypada stąd. No więc już przejdźmy do drugiej części odcinka. Dwie minuty zmarnowaliśmy mm, moje itemy. I zobaczcie, tutaj mamy jedną silver paczkę. No więc ją już na szybko otworzę.
Dobra, nie pykło. No to teraz player pick i w nim mamy Oscar, yy, Keno, Pallois, Donnarumma i Sobiech. Wezmę Sobiecha, bo to jest Polak. No tak trochę. No. <laughs> I teraz gold, gold paki potem na końcu. O, aż mi zlagowało tyle. No sprzedałem. O T W pack, a w nim. Co to jest? To jest chyba O T W. <laughs> Ta karta, nie wiem. Nie wiem, dopiero zacząłem w to grać. A tu mamy yy, dokład-, najdokładniej jak można yy, Kleina. Chyba. Yy, są powtórki. Tutaj typo jest powtórką. Tutaj, więc to jest zachowam. Resztę moje paczki, a golda mam jeszcze. Więc osiemdziesiąt jeden plus pack. Jedziemy toty. Jest to toty, może będzie... Dobra, się przeliczyłem. Myślałem, że będzie jakiś dobry toca tu. Jakiś słaby toc. Ja ogólnie robię sobie e, takim otwieraniem tych skrzynek. Też trochę misję robię, no bo... Yy, no bo robię misję na Urbixa, bo dopiero zacząłem grać. Yy, no i właśnie. I jeżeli mi by teraz wydropiło Francuz, czyli mistrz świata najpewniej, L M, Atletico to jest Lemar i ja Lemara sobie y, zatrzymuję, od razu już go wpiszę, że to jest Lemar i go sobie zatrzymuję, a resztę, sprzed-, resztę sprzedaję jeszcze. <laughs> Tutaj Lemara odznaczę i moje paki. I ostatni O T W pak w tym odcinku i tu mam, nie wiem, dwanaście algoldów. Oczywiście, no, gdybym miał y, tą moją aplikację do nagrywania ekranu, no to wtedy trochę by łatwo to oglądać, ale dziesięć minut robię odcinki, więc no tutaj już mi się nie chce skipować i no. Ale spoko, bo jeszcze wtedy jak sobie nie chciało mi się pobierać tej aplikacji do nagrywania ekranu, to po prostu sobie włączałem nagraj ekran, które jest o tutaj o w Huawei'ach, a dokładniej gdzieś tutaj o było. Włączę sobie jeszcze wiszący przycisk, tak jak kiedyś. No i właśnie i No. I to jest ten wiszący przycisk. Tutaj można zrobić to, to tutaj i zrzut ekranu chyba moje paczki. Jeszcze raz All Gold. No i gold packów już nie będę otwierał, gold paczki sobie zostawię na inny odcinek, gdzie będę miał aplikację też do skipowania, bo to tutaj te gold packi będzie ich za dużo, żeby otwierać. I ogólnie no. I ostatnia paczka w tym odcinku, potem wam pokażę mój skład. To jest mój skład y, hiszpańskiej ligi, skład tylko sto osiemdziesiąt siedem, mało. Teraz wczytuję Premier League, sto dziewięćdziesiąt y, w bramce De Gea, obrońcy do Alonso, Jones. Chwila. Bo tutaj jest, narobiłem to. Y, Alonso do G... Do G Ilka, nie wiem kto to. Y, Van Dijk, Coleman, Silva, Alkin, Rivaldo, Aguero i Merez. Jeszcze zobaczymy, czy... O, sprzedane! Aha, nie, nie widziałem ogólnie. Odbieram milion, dwa miliony, trzy miliony. A Alonso potem... Nie wycofuję na razie z rynku Alonso. Może jeszcze ktoś go kupi, a ja w tym czasie kupuję sobie... Postaram się kupić Messiego, jak będę miał tyle hajsu. Tutaj Ronaldo, sprawdzę cenę jego. Za dużo, jak na niego, jak na tego płaczka, ja go nie lubię ogólnie. Ja lubię Messiego, tutaj o, fajnie Messi by był za trzy miliony, to bym sobie kupił. Maradona szesnaście milionów. No więc, więc tutaj <laughs> Lingard nie może być kupiony tutaj za miliard mam Ronaldo i za miliard mam Messiego R W, więc teraz sobie go włożę do składu. Menu, wczytaj. To jest to. To jest kurna, no. Tu i tu. Tutaj muszę to zapamiętaj. I tutaj zamiast Malcolma damy Messiego. Jestem głupi, bo <laughs> zapamiętaj jeszcze. Teraz dam zapamiętaj. To sobie. Ok.
I zagrajmy sobie taki mecz. Szybka gierka. Yy, yy, znacie mnie jeszcze z Brawl Starsa, choć i tak będę też go nagrywał, ale yy, jeżeli lubili i lubicie to, to pamiętajcie, że ja to też nagrywam, ale oczywiście no chciałem też do czwórka chociaż raz nagrać, no nie tym razem. Będziemy klikać po nagrodę, więc siema.